Papel no céu que é que a gente te mantém vivo. Andando por entre os becos eu vou, eu vou, eu vou, vai, eu vou, aham. Andando por entre os becos eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, vai, vai. Ouço esse som bem alto.
Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Kibice Interu i Milanu nie są zadowoleni, bo oba zespoły współużytkują ten sam stadion, San Siro.
Ale wydaje mi się, że mamy podobną sytuację w Rzymie, Lazio, Roma. To chyba jest y, dobre, że w ten sposób stadiony nie stoją puste.
Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu. Palacio. U, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Sergio Busquets. Andres Iniesta. Xavi. Widzi wszystko, ma znakomite wyczucie. Spójrzmy, bo to playmaker najwyższej światowej klasy. Dobre przejęcie, brawo. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Jest przejęcie i mają szansę. Sergio Busquets. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Neymar. Kuzmanowicz. Palacio. Sędzia nie przerwał?
I za...
Nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny. Pedro. Tylko bramkarz przed nim! Oddaje strzał. Bramkarz pewnie, chociaż strzał był bardzo mocny. Piłka wychodzi poza linię końcową i będziemy mieli rzut rożny dla Barsy.
Było widać w tej interwencji sporo nerwowości.
Proszę, popatrzmy wspólnie, jak mało brakowało, żeby piłka wpadła do siatki. No proszę, w powtórce widzimy, że świetnie przymierzył z dystansu. Pachniało golem. Guarin. Sergio Busquets.
Neymar. Będzie szansa na bramkę. O, mogło być groźnie, ale obrona nie śpi. Kuzmanowicz. Rozpoczną od rzutu wolnego. Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten wślizg.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Guarin. Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Czy to wykorzysta? Trzeba przyznać, uderzenie w stronę bramki. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Dobrze i przejął. Robi się niebezpiecznie. Neymar. Przejęli piłkę. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Lionel Messi. Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Cambiasso. No, próbuje wślizgiem. Czy to wykorzysta? Strzela! I
Skutecznie, choć trochę bez pomysłu.
zdecydował się na strzał, ale spudłował, mogli prowadzić. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Ryzykownie, ale pewnie udaremnił próbę przedarcia się napastnikowi. Sędzia pokazuje, że mają grać dalej. Palacio. Blisko pole karne. Obrońca zakończył ten obiecujący atak. Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Jonathan. Ależ piękne wejście. Ślizgiem dotknął piłki w powietrzu. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Ricardo Alvarez. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Messi. Blisko pole karne, może strzelać. Xavi. Złe podanie i strata w środku pola. Niestety stracił piłkę. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Jest gol!
Niezwykle ważna bramka, tak zwana do szatni, tuż przed zakończeniem pierwszej połowy.
No będą rywale mieli o czym myśleć podczas tych piętnastu minut. Pedro. Za szybko stracili. Efektownie chciał to zrobić, ale nie wyszło. No przejął, ale nie opanował piłki. Lionel Messi. Kuzmanowicz. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Po czterdziestu pięciu minutach remis byłby bardziej sprawiedliwym wynikiem, ale szczęśliwie zdobyli prowadzenie tuż przed przerwą.
Wykorzystali gapiostwo rywali, no i strzelili bramkę, która daje im prowadzenie. No i będziemy mieli zmianę i to aż trzech zawodników na raz. Sędzia dał znak i rozpoczęła się druga połowa. Inter przy piłce. Lionel Messi.
Lionel Messi, geniusz, który potrafi wkręcić w murawę cały skład przeciwnika. Na pewno dziś znowu pokaże swój...
Rozpoczną od rzutu wolnego.
Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku. Dobry odbiór na własnej połowie. Okazja sam na sam. Jest szansa. Gol! Brawo Barcelona! Ważna bramka dająca remis w tym spotkaniu.
Znakomicie uwolnił się spod opieki obrońców i bezbłędnie wykorzystał okazję.
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Już blisko pola karnego. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Xavi. Czy to wykorzysta? Uderza! No, błysnął teraz refleksem przy tym piekielnie mocnym strzale.
Świetnie zachował się w tej sytuacji. Przedłuża ich nadzieję. Ciągle mamy remis.
Nie wykorzystali tego rzutu rożnego. Zdecydował się na strzał. No, gdyby nie spudłował, a tak remis. Jonathan. Dobry mecz tego zawodnika. Kolejny raz przejmuje piłkę. Neymar. Xavi. Alexis Sanchez. Znakomicie ze skrzydła. Kiepskie dośrodkowanie. Piłkę przejmują przeciwnicy. Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. I spójrzmy na statystykę fauli obu zespołów. Piłkarz Barcelony nieczysto zatrzymał rywala. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Mógł wybijać precyzyjniej. Nagatomo. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Xavi.
Oddaje strzał. Jest bramkarz na posterunku.
I znowu ratuje ich w tej sytuacji od utraty bramki. Nadal mamy remis.
Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę. I po odbiorze strata piłki. Andres Iniesta. Dobre przejęcie, brawo. Sędzia odgwizduje faul po wejściu, no a faulujący ma już na koncie żółtą kartkę. Druga żółta kartka i w konsekwencji czerwona.
Teraz będą grali osłabieni.
Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. Blisko pole karne. Messi rozgrywa dzisiaj znakomity mecz.
No to jest gwiazda światowego formatu.
Andres Iniesta. Oto i statystyka meczu.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne. Bardzo wyrównany mecz.
Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Sędzia przyznaje rzut rożny Barcelonie. Neymar! Nie podoba się to kibicom, ale czasami nie ma innego wyjścia.
Bramka nie o słupek!
Zmusił go do wysiłku, ale świetna obrona.
Ten strzał był naprawdę dobry, ale bramkarz zachował się fantastycznie.
Carles Puyol.
Przeszedł go bez problemu.
I... Uuu, ale pudło. I mamy remis. Nagatomo. Ładne dogranie. Czy to wykorzysta? Kolejny raz udanie interweniuje. Piłka w rękach bramkarza. No, może być groźnie. Ciekaw jestem, niewiele do końca. Czy skończy się to remisem, czy też ktoś zwycięży?
Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie. Już naprawdę niewiele do końca, tylko pięć minut i wciąż remis. Pytanie, czy ktoś go powstrzyma? Ależ rajd z piłką. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Dobra okazja. Bramka prowadzą w samej końcówce meczu. Mamy powtórkę bramki. Kto wie, czy to nie jest gol zwycięski dla Barsy.
Vamos Barcelona teraz jest na stadionie i rzeczywiście niewiele pozostało do końca meczu, a Barca prowadzi.
Ricardo Alvarez. Omal się nie przewrócił, ale twardy z niego gracz. Po tym faulu rzut wolny, niewiele już do końca. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
Tak, nic dziwnego, że sędzia przerwał grę.
Znakomicie chwyta. Pospieszył się z tym podaniem, nie było tam partnerów. Czy utrzyma się przy piłce? Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Andres Iniesta. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Messi. Gwizdek spalony. Xavi. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Pereira. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem dwa do jednego. Choć przeciwnik grał w przewadze, to mimo to udało im się zwyciężyć.
Można powiedzieć, że dobrej drużynie nic nie jest w stanie przeszkodzić.
Cóż za niesamowity mecz. Myślę, że na długo zapadnie nam w pamięć, ale trzeba się żegnać. Szkoda. Do zobaczenia, mówi Dariusz Szpakowski.